Witam, witam wszystkich. Dzisiaj zagramy w Guns and Robots. Trochę mi się spieprzył początek, więc musiałem go obciąć, więc let's go. Tworzymy swoje roboty. Taki robocik wyglądał tak jak tak, przykładowo, albo powiedzmy taki drugi, do którego nie domontowałem rączek, ale używam na razie tego. Na razie wam nie będę pokazywał jako tako tutoriala, tylko pokażę wam grę. Jak widzicie, mam dopiero level drugi. Z levelami jest taki mały problem, ponieważ ciężko w ogóle grać z ludźmi, którzy mają taki sam level jak wy, tak naprawdę. I z początku mi się wydawało, a spoko, nie, tam 3 na 3 było i levele pierwsze, drugie, a git. I nagle, jak zdobyłem level drugi, nagle jest 4 na 4 i przychodzą levele 27, 40 i tak dalej, i tak dalej. No, więc przywitajmy się z Bieniem. Siema, Bieniu.
Siema.
No, więc będziemy dzisiaj nagrywać. Mam nadzieję właśnie, taki jest problem, że ciężko w ogóle dorzucić się do teamu, bo nie ma znajomych, prawda, Bieniu?
Niestety nie ma.
No, niestety nie ma. Więc będziemy jakoś kombinować, żeby zagrać razem, ale zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Bieniu.
Ale mało graczy jest na razie.
No, Bieniu, jesteś w grze, tak?
No czekam.
Dobra, to dawaj B. Battle. O, jesteśmy, dobra. Jak na razie jesteśmy naprzeciwko siebie, ale na samym końcu, jak już dorzucą się wszyscy gracze, będzie można, znaczy, będzie taka mała roszada i zobaczymy, <laughs> czy będziemy razem, czy przeciwko sobie. Tak.
Rano czasami na 3 minuty musiałem czekać na graczy.
No, widzisz, widzisz. Bieniu ma level drugi, ja mam level drugi oraz level pierwszy naszego robocika. Ty, Bieniu, ty w ogóle wiesz, jak zmieniać level na jakiś wyższy?
No wiesz, ja po prostu nabijam.
No tak, ale to nabijasz level tego gracza, a nie robota.
To chyba musisz mieć części lepsze.
Aha, no może i tak. Jak na razie to się chyba spotkałem tylko z levelem trzecim. To chyba light, heavy, medium, tak mi się wydaje.
Jeżeli dobrze kojarzę, to ty na 45 levelze miał chyba czwarty level.
Ło, kurw. Zobaczymy, czy ktoś do nas dołączy.
Nawet nie musiał we mnie trafić, żeby mi obrażenia zadać.
<laughs> No bo rakietami do ciebie napierdzielał. To się nie dziw. No, przywitajmy się z typem.
No to się przywitaliśmy sami ze sobą. <laughs> Mogłeś napisać coś innego.
Mało mówi ten gracze.
<laughs> Mało mówny gościu. Tak jak widzicie, musimy trochę tutaj czekać. No cóż, nic nie poradzimy, taka gra. O, mam nadzieję, że ktoś dołączy, bo ogólnie liczba graczy nie jest zbyt dobra w tej grze, nie? Uzbrójcie się w cierpliwość. <laughs>
Czekaj, który to tak się wczoraj nazywał, taki dobry gracz?
X A D Dordi.
28 level, coś takiego chyba. Bo był rano.
Taki na czerwony ryjek, tak?
Tak, tak.
No, tak jak tutaj widzicie, mamy tutaj takie ryjki żółte. No tak, gościu się wyłączył, akurat następny dołączył. Mamy ryjki żółte, ale je można zmieniać, nie wiem jeszcze jak.
Nie da się.
Ale, no, da się.
Jak wejdziesz do garażu, ta ikonka. Na górze jest, no, ale to chyba 23 tysiące kosztuje.
Tak? Ja pierdzielę. 23 tysiące to jest hardcore jakiś, ale dobra.
No jak się dostaje zazwyczaj po stówie.
Przeważnie za każdą wygraną dostaje się bardzo mało pieniędzy i bardzo mało XP, więc 23 tysiące to bardzo dużo. Michael 2002 Apps.
O, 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 o!
O.
Żeby tylko takie levele były.
Piąty. To całkiem wysoko.
Ale masz jeszcze robota pierwszej rangi.
To co, ale już lepsze bronie może mieć.
Ale mamy jeszcze szansę go zatłuc.
Czyli coś mi się wydaje, że czekanie <laughs> będzie dłużej nagrywane niż kurwa sama gra. Chyba...
A idą 2 minuty i koniec.
No, dana gra, znaczy... Dana plansza chyba jest 3 minuty, nie? Jest, dobra, super. Tylko że gościu ma trzeci level. Więc ma heavy.
Aha, taki doszedł.
Dobra, jestem przeciwko tobie. Tak czy owak Bieniu ma już pozamiatane i na pewno przegrają. Ten ode mnie ma 3 bronie, nie?
Aha.
Tak jak widzicie, lewym i prawym można strzelać albo dwoma na raz. Po lewej stronie u góry macie ryjek, chesta oraz koła. I to wam pokazuje, jaki jest damage danej części, bo można rozwalić. Bieniu!
Uciekaj!
Kurczybyk zaczął mnie atakować jako pierwszego, ale i tak go załatwię. Chodź tu. Jak widzicie, w większości od hita się nie ginie. Bieniu mi wali po kołach, nie? Gnojek jeden. Zniszczycie komuś koła, to gościu przestaje się ruszać i są automatycznie naprawiane. Ale cię zaraz zatłukę. Ale nawet jak są już naprawione, to i tak będziecie tak wolno się ruszać, że nie ma szans.
Co to za przyspieszenie, kurwa?
Ida ma.
Można zbierać buffy, tak jak to Bieniu przed chwilą wziął jakiegoś buffa na przyspieszenie. Oprócz tego są jeszcze buffy na amunicję, bronię i coś takiego, więc sporo tego jest i bardzo przyjemnie się gra dzięki temu. Bo spierdzielać od Bienia, bo on ma za dobre bronie, nie?
Papa.
No moje bronie akurat należą do podstawowych i do dalekiej odległości do strzelania, a Bieniu ma lepsze ode mnie. Bieniu, Bieniu.
Co? Tutaj mnie.
Najgorsze jest to, że ten, kto trafi ostatni gościa i gościu wybuchnie, temu zalicza właśnie killa, a nie ten, kto zadał najwięcej damage'u. Uciekaj, uciekaj! Widzę, tego mojego załatwiają.
Bielak.
W tej chwili gościu załatwił mi koła i próbuję go jakoś dobić też po kołach. Więc zaraz mu padną koła. Na szczęście. Bodajże chyba temu. No i tak jak widzicie, zatrzymał się nie tam, gdzie trzeba, więc strzelam tylko lewym pistoletem i załatwiam mu jego broń.
O, i nie mam energii.
A Bieniowi skończyła się energia, bo nie oszczędzał.
Umarło mi się.
A widzisz. I tutaj właśnie już mi się koła naprawiły. Byłem w stanie przesunąć się o kawałek, ale i tak zaraz mi padną. Tak jak teraz. I myślę, że zabiję typa. Chociaż mam za sobą takiego kretyna. Hej, zabiłem typa.
Jaką to on ma broń? Aha, ma te pistolety na gwoździe, tak to przynajmniej wygląda.
A właściwie on go zabił, kurw. Ten mój? Nie wiem, chyba tak. Wygraliśmy, chuj, nikogo nie zabiłem, ale nieważne, nie? Tu macie życie zwykłe, a tutaj naszą energię, która się też kończy.
Przeżyłeś!
Tu jest prędkość. ITD i PT.
32 tysiące zmiana kosztuje.
A widzisz, kurwa, 300 kredytów, 156 expa. Played with Robot Rusty. Więc nasz robot się nazywa Rusty. I tutaj widzicie, ile jest graczy w ogóle w grze low i cały czas tak jest, jak na razie, więc mam nadzieję, że będzie więcej, chociaż zobaczymy.
Kolejna runda?
Wiesz co? Nie, zostawimy tyle i zobaczymy, czy się w ogóle spodoba komukolwiek.
Aha.
No, więc do zobaczenia w następnym filmiku. Pożegnaj się, Bieniu.
Na razie.
Jeśli się spodobało, to dawajcie łapki, ok? Na razie.